Siemaneczko, z tej strony misssims, a na waszych ekranach dookoła simowego świata rozdział Sulani. Elena dzisiaj wstała, patrzy sobie na ocean i zastanawia się, co też dzisiaj będą porabiali. Elena, <laughs> przepraszam, Emily. Powiem wam szczerze, że w moim życiu ciężko jest mi znaleźć czas na nagrywanie 3 serii naraz, tak żebyście odcinki dostawali regularnie, co tydzień i w związku z tym, jak już znajdę ten czas, to nagrywam seryjnie. Siadam, nagrywam 100 dzieci, wiejskie życie, dookoła świata i właśnie przed chwilą wyszłam z rozgrywki 100 dzieci, gdzie główną postacią jest Elena, dlatego stąd mi się wzięła ta Elena. Oczywiście w Sulani jest Emily i to Emily będziemy dzisiaj towarzyszyli. I wiecie co, ona tak patrzy, patrzy, widzi tam te wszystkie wysepki i stwierdza, zobaczcie, noc dopiero odchodzi. Także dopiero ten dzień się pomalutku będzie przebudzał, księżyc pomalutku tam dopiero znika. A nasza Emily stwierdza, że będzie chyba czas wyruszyć troszeczkę w głąb wyspy. Słuchajcie, spakowaliśmy już sobie tutaj, zobaczcie, śpiwory, żeby pomiędzy nie musieć wracać, bo szczerze mówiąc takie powroty to jest troszeczkę uciążliwe. Chodź, zbudzimy teraz tutaj Patryka, twojego męża. Wstawaj, Patryk, Emily nie może się już doczekać waszej podróży, także chodź, idziemy. Wiem, że chciałbyś jeszcze dospać, ale tutaj kobieta ci nie daje. Myślę, że ty jednak nie masz żadnych tutaj do niej pretensji, od razu tutaj jej oczywiście poślesz pocałunek, dlatego że rozumiesz jej podekscytowanie, bo i tobie się ono udziela. I słuchajcie, dzisiaj z naszymi simami będziemy sobie podróżowali, także od razu bierzemy podróżuj i lecimy sobie na brudne strony tej wyspy, żeby troszeczkę tam poogarniać, posprzątać, pomóc trochę tej tutaj miejscowej ludności z tym brudem, który zostawiają po prostu turyści i być może dzięki naszym działaniom ten system ekologiczny tutaj się poprawi i może powrócą żółwie. Słuchajcie, myślę, że odwiedzimy sobie na dzień dobry wrak admirała. Jest tutaj jakiś rozbity statek, bardzo nas ciekawi, co tam znajdziemy. Wiem, że wkoło właśnie jest mnóstwo syfów, więc na pewno pomożemy tam posprzątać. Dobra, widzimy się z naszymi simami już na miejscu. I uwaga, uwaga, docieramy z naszymi simami na skraj wyspy Sulani, gdzie dość daleko od wody porzucony jest rozbity statek. Jak widzimy tutaj jakiś wrak jakiegoś admirała. Admirała nigdzie tutaj nie widać. Nie widać też na szczęście jego szczątków, bo wiecie, no różnie bywa. Ewidentnie statek rozbił się już stosunkowo, przepraszam, że wam tak przez drzewa pokazuję, ale chcę, żeby było trochę tak tajemniczej. Rozbił się ewidentnie trochę dawno temu, bo zobaczcie, jak daleko zdążył się tutaj już cofnąć z powrotem linia brzegowa i jak się daleko zdążyła cofnąć.
Co może oznaczać po prostu, że tutaj ten wrak porzucony jest od wielu, wielu, wielu lat i możliwe, że już nigdy więcej nie usłyszymy, co tutaj się tak naprawdę stało, ale myślę, że nasz Patryk byłby bardzo ciekawy. Zapukaj do drzwi, jak widzimy, no nikt tutaj nie mieszka, ale chodź, obejdź sobie tutaj to z każdej strony, bo myślę, że tak jak na przykład naszą Emily ciekawią tutaj te syreny, tak on bardziej zainteresowany jest takimi właśnie tajemnicami wyspy, co tu się wydarzyło, czy tutaj ktoś zginął, czy w tym statku może był jakiś ukryty skarb i dlaczego przede wszystkim go tutaj po prostu nie posprzątano? Przecież to byłaby chwila i tą działeczkę dałoby się ogarnąć. Także myślę, że tutaj zostawimy naszego Patryka, niech sobie ogląda. A ty, Emily, mogłabyś przejść, bo zobaczcie, jest tutaj taka dziwna jaskinia. Zobaczymy, tutaj możemy zwiedzić. Tutaj ewidentnie jest taki obraz, taka mozaika. Powiem wam szczerze, że jeżeli udałoby nam się tutaj wpłynąć na tą ekologię tego miejsca, to tutaj ułoży się przepiękna mozaika właśnie żółwi. Ogólnie zależałoby mi na tym, ale szczerze mówiąc, zobaczcie, już jest czwartek naszego tygodnia pierwszego. Nie możemy zostać w tym naszym wyzwaniu w jednym miejscu dłużej niż 4 tygodnie i tak naprawdę nie wiem, czy nam starczy czasu, bo to naprawdę długo trwa odnawianie tutaj tego systemu ekologicznego, dbanie, sprzątanie i nie wiem, czy nam się to uda, ale no jeżeli nam się uda, to oczywiście to zrobimy. Patryku, jak już zwiedziłeś, to myślę, że mógłbyś tutaj się skupić sprzątaniem po prostu tych śmieci, których tutaj troszeczkę będzie. Podejdź tutaj, proszę bardzo, przeszukuj plażę, szukaj śmieci, żeby je wyrzucić. Tutaj sobie obejdziemy z tobą w koło, zobaczymy, czy tutaj jest coś jeszcze. Zobacz, tutaj pływają śmieci. To wszystko trzeba tak naprawdę posprzątać. Jest to troszeczkę syzyfowa praca. Jeżeli ktoś z Was sobie tutaj rozgrywał na Sulani, to pewnie sam o tym wie, że my to posprzątamy jutro, te śmieci będą od nowa, bo może non-stop coś wyrzuca. I szczerze mówiąc, właśnie przez to tutaj to sprzątanie to jest mozolna praca, ciężka praca. Gdybyśmy tutaj mieszkali bliżej, to po prostu byśmy sobie to pomiędzy robili. A tak, no nie jestem Wam w stanie tutaj obiecać, że zrobimy tak, żeby te żółwie wróciły, zwłaszcza że już Wam chyba o tym mówiłam, że to nie jest konieczny warunek naszego wyzwania. Bardziej jest to takie dodatkowe, opcjonalne wyzwanie i może to zrobimy, ale nie wiem, czy nam się uda. Poczekaj, poczekaj, co tutaj właśnie widziałam jakąś panią, kłóci się z kimś, zobaczcie. Widziałam panią, która miała nad głową wykrzyknik, to znaczy, że robi coś nielegalnego. Śmieci, kłusuje na ryby i tylko gdzie ona mi teraz zniknęła? Momencik. I trzeba ją za to zganić i to też jest właśnie element walki tutaj o lepszy ekosystem. Halo, no proszę pani, no przecież mi sobie jej nie uroiłam. Zresztą widzę, że ona chyba do nas nawet zmierza, żeby się z nami pokłócić. O, tu idzie, poczekajcie, poczekajcie. Czy ja sobie nie uroiłam tego wykrzyknika, czy on istniał? Istnieje. I w tym momencie od razu idziemy tą panią zganić za wykroczenie, dzięki czemu też szybciej uda nam się tutaj pomóc tym naszym żółwikom powrócić.
Emily biegnie dość szybko przez moje przyspieszenie. Uwaga, kłóci się z tą panią, zgania ją. Ona udaje, że nie wie w ogóle, o co chodzi. Uprzejmie wyproś, proszę bardzo, powiedz jej, że na takie zachowanie na wyspie nie ma zgody, ale zobaczcie, to jest Mele. Mele jest mieszkanką tej wyspy. Aż się zdziwiłam, okrzyczała nas. Dziwne, powiem wam szczerze, dziwne, bo jeżeli turyści niszczą wyspę, to nie chcę powiedzieć, że to jest zrozumiałe, bo ja nie rozumiem w ogóle, jak można iść do jakiegoś miejsca, na przykład, nie wiem, nieść ze sobą przekąski, picie i tak dalej, pełne, wiecie, pełne butelki, pełne paczki, a potem nie mieć siły wziąć pustej paczki ze sobą i zostawić ją gdzieś tutaj porzuconą w kącie. Dla mnie jest to po prostu straszne śmiecenie, w ogóle tego nie rozumiem, a tym bardziej nie rozumiem tego, jak to robi tubylec, czyli ktoś, kto rozumie, jak ważne jest, żeby ta wyspa tutaj funkcjonowała zdrowo, żeby woda była czysta, no bo to jest jednak kwestia jej życia, ona tutaj żyje, ona tutaj zostanie, my przyjedziemy na 2 tygodnie, 3, 4 i pojedziemy, a ona będzie tutaj w tych śmieciach żyła, także tym bardziej Mele nie rozumiem, wstydź się, a może poluje na ryby, może sprzedaje, nie wiem, muszle, ciężko jest mi powiedzieć tak naprawdę, jakie było jej wykroczenie, bo gra nam nie pozwoliła go poznać. Tymczasem, jak widzimy, nasz Patryk tutaj sprząta, bardzo się cieszymy, że wpływa tutaj pozytywnie na porządek. Patrzcie, to wam chciałam ostatnio pokazać, ale niestety nie mogłam. Zobaczcie, jaki tu jest syf. Jaki tu jest wypływ po prostu. Ja wiem, że to jest związane też trochę z tym wulkanem, który tutaj jest, ale uwierzcie mi, ta woda nie powinna tak wyglądać i my postaramy się tutaj po prostu o to zadbać. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Co ty jesteś taka zła przez tą panią chyba, tak cię rozgniewała, co? Nikt nie jest na tyle głupi, żeby nie wiedział, kiedy źle postępuje. To skandal. Nieudana próba przekonania do odejścia. No przykro nam bardzo, Emily. Czasami się nie udaje. Czasami słowa, które my wyrzucamy z siebie do ludzi, trafiają jak groch o ścianę i nie jesteśmy w stanie nic z tym zrobić, tak jak ty teraz, ale najważniejsze, że próbowałaś i próbować będziesz, bo to miejsce nie jest ci po prostu obojętne. Zobaczcie, wychodzimy. Były tam chyba jakieś świetliki. Zwiedzając nieopisaną do tej pory część jaskini, Emily natknęła się na niesamowity widok, których niektórych mógłby przerazić. Poczekajcie, przeczytamy to, bo mi się zaciekawiłam. Mógłby przerazić. Ściany ukrytej groty były pokryte tysiącem świecących larw. No ja chyba bym się przestraszyła, nie lubię robali. Ostrożnie stawiając kroki, Emily podziwiała przez chwilę ten wyjątkowy spektakl bioluminescencji, po czym udała się w dalszą drogę. Słuchajcie, ja tak tutaj zgłębiam tą jaskinię, zgłębiam i zgłębiam dlatego, że wiem, że w ten sposób możemy dostać te syrenie wodorosty, które jak znajdzie nasza Emily, na pewno będzie się zastanawiała, co z nimi zrobić i czy może jednak te filmy nie do końca o syrenach kłamały. Także niech sobie zwiedza, niech sobie ją eksploruje. Ja zresztą wezmę jej najwyżej po prostu jeszcze kilka razy zwiedź, wejdź, zwiedź, wejdź. Co nam się tutaj wydarzyło? Podczas pływania w licznych, wypełnionych wodą szczelinach Emily zauważyła coś na dnie jednego z płytszych zbiorników.
Zanurkowała po zdobycz i wyłowiła portfel. Upewniwszy się, że został on zgubiony dawno, dawno temu, Emily przywłaszczyła sobie zawartość i kontynuowała wyprawę. Jak widzieliście, dostaliśmy chyba 139 simoleonów, także no może nie jakoś super dużo, ale zawsze lepsze coś niż nic. Jeszcze kilka razy ci każę tutaj zwiedzić, bo liczę, że w końcu uda nam się gdzieś tam w jakichś zakamarkach te wodorosty odnaleźć. A tymczasem my sobie z Patrykiem tutaj podryfujemy, żeby trochę tą wyspę po prostu posprzątać. Jak widzimy, radzimy sobie fantastycznie, zbieramy wszystkie butelki, wszystkie pływające śmieci. No jest to po prostu odrażające. Co my tutaj mamy? Porozmawiaj z Hajach. Gdzie ten Hajach jest? Może on robi coś złego? Nie, chyba tylko po prostu sobie idzie. To damy sobie spokój, bo szkoda tracić czasu. Zależy nam na tym jednak, żeby tą wyspę tutaj troszeczkę posprzątać, więc się na tym skupimy. Ja też tak trochę jednym okiem zaglądam, czy tutaj nikomu nie wyrasta syreni ogon, no bo jednak bardzo bym chciała, żeby Emily zobaczyła to, w co tak głęboko wierzy i to, po co ta Sulani tak naprawdę przybyła, bo mi się wydaje, że właśnie dla niej głównym powodem tej wycieczki jest upewnienie się, czy syreny istnieją, czy nie, także i na to pozwólmy. Tymczasem widzimy znowu tylko świetliki. Emily, nie poddawaj się, zwiedzaj, uwierz mi, jeżeli będziesz wytrwale dążyła, to cel swój osiągniesz i możliwe, że nawet jeżeli nie zobaczysz syreny, bo nie jestem ci w stanie zagwarantować, czy te syreny istnieją, czy nie istnieją, ale przynajmniej po drodze może będziesz się dobrze bawiła. Dzwoni do nas Oliana. Mam pewien lęk przed odebraniem, ale spróbujemy. Bob Pancakes i ja planujemy spędzić ze sobą trochę czasu po przyjacielsku. Nie radzę. Ej, Oliana, ty jesteś chyba troszeczkę zbytnio wyzwolona. Ty masz żonę. Powinnaś być wierna, a nie co chwilę się z kimś umawiać. Z nami chciałaś, teraz z Bobem, no niby po przyjacielsku, ale ja już się domyślam, do czego to przyjacielskie będzie po prostu prowadziło. Słuchaj, tutaj jest jeszcze troszeczkę syfu. Kolonia nietoperzy, zobaczcie. Emily dostrzega, że wysoko ponad jej głową śpi całe stado nietoperzy. Chociaż ze wszystkich sił starała się przekraść obok nich niezauważona, o nie, nietoperze. W ostatniej chwili pośliznęła się na wilgotnej ziemi, upadając, kopnęła kamień, który z głośnym stuknięciem uderzył w pobliską <laughs> ścianę. Odgłos poniósł się echem po całej jaskini i chwilę potem w powietrzu zaroiło się od wzbudzonych nietoperzy. O fuj! Nienawidzę nietoperzy, w ogóle jakichkolwiek robali i tego wszystkiego, to jest po prostu dla mnie straszne. I pod tym kątem, mimo że Sulani, dżungla, no to jest po prostu coś pięknego. Na pewno chciałabym takie wakacje, to wam powiem szczerze, że ja bym chyba musiała chodzić opakowana moskitierą, żeby nic mnie z robactwa nie dotknęło, dlatego że naprawdę mam wiele fobii, jeżeli chodzi zarówno o owady, jakieś gady, inne rzeczy i to w ogóle nie byłoby dla mnie, ale patrzcie, z każdym naszym wyjściem mam wrażenie, że ten obraz układa się coraz bardziej, albo może to ma na to wpływ właśnie działanie naszego Patryka, co? Który chodzi i sprząta. To też nie byłoby takie głupie, wam powiem szczerze. Najgorsze teraz sobie zdałam sprawę tylko z tego, tutaj też wyrzuć, to, że wzięliśmy ze sobą wprawdzie jakieś tutaj właśnie śpiworki do spania, ale nie wzięliśmy nic do jedzenia.
I to jest, moi mili, duży problem. Wykąpać tutaj w tej części, wykąpiemy się w tym tutaj wodospadzie, ale gdzie my tutaj coś zjemy? Zobaczmy, tutaj też jest coś brudnego. Wydaje mi się, że tak jak właśnie powiedziałam, tutaj bardziej działanie naszego Patryka ma wpływ na to budowanie się tamtego obrazu, a nie zwiedzanie tej jaskini przez Emily. Ale myślę, że tutaj Patryk i tak jak najbardziej oczywiście jest za tym, żeby żona szła za swoim marzeniem, a on sobie w tym czasie pochodzi, spokojnie posprząta, dlatego że dla niego najważniejsze, tak jak wiemy, jest po prostu szczęście naszej Emily. I o nie, nie zdążyłam. Znalazłam łazienkę, ale już mamy właśnie wpadkę. Ale Patryku, nie przejmuj się, właśnie ci tutaj zafundujemy coś fantastycznego. Kąpiel w prawdziwym wodospadzie. Idź się proszę wykąp nago. Poczuj się jak Robinson Crusoe, czy jak to się mówi. I tutaj troszeczkę sobie pozwól na takie bycie takim, wiecie, golaskiem naturalistycznym, bo tutaj, no, o nie chciałam powiedzieć, że nikogo nie ma, a jednak są. Ej, poczekajcie. Tymczasem tutaj jak się wykąpisz, mamy kolejną panią do zganienia, bo mamy tutaj nad nią wykrzyknik. Pokaż, czy ty jesteś stąd? No też jest stąd. Możliwe, że tu jest jakiś taki nielegalny, wiecie co, kwitnie biznes po prostu. Może oni sprzedają skorupiaki, muszle i tak dalej do produkcji jakiejś biżuterii i właśnie przez to tak jest, bo to jest, szczerze mówiąc, no nie chce mi się wierzyć, że oni by tutaj sami śmiecili. No po prostu bardzo nie chcę w to wierzyć, ale zobaczcie, z drugiej strony, o nie. No puszka się nad jej głową pojawiła. Dobra, skończ się już kąpać, musimy się wziąć za tą panią, bo ona na nas nie poczeka. Chodź, idziemy ją zganić. Mam nadzieję, że będziesz miał w sobie więcej siły do przekonania jej niż twoja żona. Jednak jesteś mężczyzną, może jesteś bardziej taki, wiecie, konkretny. Może ona się ciebie bardziej przestraszy. Tutaj rozmawiamy z nią, próbujemy ją przekonać, ale ona chyba nie do końca chce nas słuchać. Ale zobaczcie, chyba pojawiły się plusy, więc może nam się udało. Zobaczę tutaj, co jest. Nie. Zignorowany też jest. No wiesz ty co, będziemy cię mieli na oku i podkablujemy cię tutaj szamance. Możesz się tego spodziewać. Rozglądam się, czy są też jeszcze jakieś inne śmieci w tym czasie. Zaraz zobaczymy, jak nasza mozaika się układa. Mam nadzieję, że już coraz więcej elementów mamy ułożone. Powiem wam szczerze, że nie widzę tutaj nic innego na razie do sprzątania. Tutaj coś jest obok, ale to są chyba po prostu mokre ślady na piasku. Weźmiemy po prostu sobie poszukaj, może jeszcze śmieci na plaży, może w ten sposób nam się uda. Emily, ty tutaj widzę, że jesteś w niezbyt dobrym humorze przez te nietoperze. Może tobie uda się chociaż dojść do tej toalety. Myślę też, że na dzisiaj pomalutku za chwilę damy ci spokój z tą eksploatacją tej jaskini i spróbujemy tutaj jakoś zapewnić wam coś do jedzenia, ale szczerze mówiąc, no po prostu nie wiem jak. O nie, Oliana tutaj przyszła. Wiesz co, Oliana, z tobą to my zbytnio nie chcemy mieć nic do czynienia. Pokaż mi, czy ty też trzeba cię zganić? <laughs> Nie, na szczęście nie. Zobaczcie, jak to jest po prostu, widzicie tutaj ten taką zielony nalot na tej wodzie? To jest właśnie ten syfilizm, z którym my będziemy tutaj gdzieś walczyli. Cały czas się staram znaleźć coś, dzięki czemu moglibyśmy coś zjeść, bo wam powiem, że zapada zmrok, a troszeczkę zaczęłam się tym obawiać. Czy ty tutaj coś broisz, czy po prostu sobie tutaj łowisz rybki? On chyba po prostu sobie łowi. Nawet gdyby nam się udało złowić, moi drodzy, to my chyba tutaj Niestety nie mamy na czym tego ugrillować, bo tutaj w tym statku nie widziałam nic takiego. Ja wiem, że on ma drugie piętro na dole, ale my nie możemy wejść. A co ja tu mogę kupować? Ej, to może ja im tutaj chociaż postawię takie ala palenisko, co? Wiem, że to jest lekkie oszustwo, ale ja po prostu nie chcę teraz już stąd wracać. Ja chcę, żeby oni tutaj przez kilka dni pobyli, zadbali o tą wyspę. Może akurat nam się uda i może te żółwie powrócą i bez sensu za każdym razem wracać jest do domu, także wybaczcie, postawię tutaj coś najprostszego do gotowania, żeby nasi simowie po prostu nie umarli z głodu. No i zrobiłam tak, jak mówiłam, moi mili, i zobaczcie, mamy tutaj teraz taki działający bez przyłącza po prostu grill. Nie będziemy tutaj robili jakichś niesamowitych dań. Teraz, jak widzimy, Patryk grilluje po prostu owoce, bo chciałabym, żeby to jednak zostało takie, wiecie, cały czas w tym klimacie wyspiarskim. Emily idzie raz jeszcze do jaskini, bo odblokowała nam się opcja badaj florę i faunę, także tym się właśnie zajmiemy. Patrzcie, nasza mozaika wygląda coraz lepiej. Myślę, że jak te kilka dni zostaniemy, to może nam się po prostu uda trochę posprzątać i może ułożymy tutaj w całość to. Tymczasem, jak widzimy, pomalutku dzień ma się ku końcowi, gdzieś tam te słońce zachodzi, także trzeba będzie tutaj... O, patrzcie, tam delfinek skacze. Ej, ja cię! No przepięknie to wygląda. Będziemy pomalutku musieli myśleć o znalezieniu jakiegoś miejsca do spania. Myślę, że schronimy się tutaj blisko po prostu tego wraku, dlatego że tutaj, nie wiem, mam wrażenie, że to jest taki chociaż pozorne bezpieczeństwo dla naszych simów i będą mogli tutaj na pewno troszeczkę sobie odpocząć, żeby jutro mieć od nowa siły, chociaż jak widzimy, Patryk nie jest w najgorszym stanie, także niech on sobie na spokojnie zje. Czy ty jeszcze tam zwiedzasz? Zwiedzasz. Emily, znowu te świetliki, tylko chodź. Ja nie odpuszczę tej twojej jaskini, także idź sobie, weź też oczywiście porcję. Resztę schowamy wam do wyposażenia, żeby nam się zbytnio nie zmarnowało. No i Emily, pójdziesz dalej tą jaskinię tam badać. Weźmiemy znowu, proszę, zwiedź, zbadaj, zwiedź jak najbardziej. Nie szkoda nam jest czasu na twoje marzenia, a Patryk jak sobie już coś przekąsi, czuje się już troszeczkę lepiej, to znowu ruszymy w poszukiwaniu śmieci. Tutaj już na przykład coś widzę, także od razu pójdziemy sprzątnąć. No mało się dzisiaj spotykacie, ale myślę, że dzień zakończy się, zobaczcie, są już od nowa wszędzie śmieci w wodzie. Myślę, że dzień zakończy się romantyczną schadzką w wodospadzie, bo już widzieliśmy, że Patryk odkrył fantastyczne, w miarę prywatne miejsce, gdzie już był ze swoim nagim fiforkiem. O, przepraszam, <laughs> nie powinnam była tego mówić. Także myślę, że on po prostu, wiecie, zdaje sobie sprawę, że tam już tak zbytnio ludzie nie podglądają i na pewno tam się właśnie ze swoją żoną potem umówi. Tutaj coś pływa, jakiś śmieć? Nie. Ja się rozglądam, bo śmieci znowu powróciły. Powiem wam szczerze, że tak o tej godzinie to jakoś tak super fajnie mi się nie sprząta, bo ten ocean wygląda troszeczkę przerażająco. Widać jego głębię. Jak było w miarę jasno, tutaj się słońce odbijało, to nie było tak źle, a teraz troszeczkę się boję, bo zobaczcie, jak tutaj jest głęboko. Znowu by nas porwały fale.
No i jeszcze by się coś wydarzyło tutaj naszemu Patrykowi, czego bardzo bym nie chciała. Czy ty, Mela, znowu robisz coś złego? Chyba nie, bo nie masz wykrzyknika nad głową, ale wiesz co, troszeczkę nas rozczarowałaś. Chcieliśmy z tobą naprawdę się zaprzyjaźnić, ale jak ty nie dbasz o wyspę, o to, co jest naszemu sercu bliskie, to ja nie wiem, czy nasza przyjaźń ma w ogóle jakiś sens. Poczekajcie, coś tutaj znowu jest do sprzątania, tam ktoś jest. Proszę pana, ja bym chciała, żeby pan potem stąd wyszedł, bo my byśmy tu się chcieli z żoną spotkać na schadzce na barabaszki, <laughs> także bardzo byśmy byli wdzięczni, gdyby pan to miejsce opuścił. Troszkę tutaj posprzątaliśmy, no i nie widzę na razie nic innego. Zjechaliśmy sobie wyspę wzdłuż i wszerz i nic więcej nie ma. No to jest po prostu ta woda, ale z tą wodą my nic tutaj na tym etapie nie zrobimy. Także jak już skończysz, to gdzieś mógłbyś po prostu, o, gdzieś tutaj blisko, przeszukać plażę pod kątem właśnie tutaj śmieci. Emily, jak z tobą radzisz sobie? Cały czas gdzieś tam zwiedzasz tą jaskinię. Mam nadzieję, że za chwilę uda nam się znaleźć te wodorosty, ale no mówię, no nie robię sobie jeszcze nadziei, bo wiem, że to troszeczkę po prostu trwa. Dobra, Emily, myślę, że próbujesz ostatni raz dzisiaj. Jutro też będzie dzień, moja droga, nie przejmuj się. Także na razie może to nie jest twój czas, a może tych wodorostów tam w ogóle nie ma. Możliwe, że tylko sobie to trochę uroiłaś, no i niestety się nie uda. Jak widzimy, znalazłaś tam kilka muszli, znalazłaś tu jakiś naszyjnik, zobaczcie, 1200 simolonów, także niezła kasa, ale nadal nie znalazła tego, po co tam tak naprawdę szła. Patryku, czy ty dalej tutaj, o zobaczcie, jaki on jest zmęczony, jest przestraszony. Chyba dotknął kilku <laughs> niedobrych rzeczy, ale to nic, Patryku. Najważniejsze, że robisz coś po prostu pozytywnego dla natury. Myślę też, że ty już pomalutku tutaj udasz się w stronę tego wodospadu. Przypilnuję, żeby tutaj nikogo nie było, żebyście mieli chwilę po prostu tylko i wyłącznie dla siebie. Chodź, Emily, odpuść sobie. Możliwe, że gdzieś kiedyś dane będzie ci dostać te wodorosty, ale że to jeszcze nie jest ten moment. Także tutaj na razie po prostu się nie przejmuj, choć odprężysz się ze swoim mężem, Barabara Simem o imieniu Patryk. Proszę bardzo, w wodospadzie, w pięknym miejscu. Ja tutaj będę patrzała, czy nikt nie idzie, żeby wam przeszkodzić. Patrzcie, jak tam ten wulkan wygląda w nocy. Ja jego. No coś niesamowitego. Myślę, że podejdziemy jeszcze. Niech oni na początku sobie tutaj troszeczkę się odprężą, bo oni mają dość słabą zabawę. Gdzie ty teraz biegniesz? Halo! Ta gra czasami mnie zaskakuje. Aha, tutaj w tym miejscu spytać męża, co on na to, żebyś tutaj troszeczkę mu poprawiła humor i sobie zresztą też, bo jak widzimy, ich zabawa jest po prostu słaba. Jak widzimy, akcja się tam rozpoczyna. Patrzą na siebie nieśmiało. Patryk tutaj przejmuje stery i wciąga swoją żonę. Myślę, że zostawimy ich tutaj, niech sobie tam się dzieje miłość. I my tymczasem podejdziemy sobie bliżej do tego tutaj wulkanu, który chciałabym, żeby nasi simowie zobaczyli, bo wiem, że tutaj można podejść naprawdę aż pod sam wulkan. I właśnie to zrobimy. Zobaczcie, że tutaj jest dużo śmieci, także będzie co robić. Jak skończycie barabaszki, zabawa, jak widzimy, im fajnie rośnie, to tutaj obydwoje szybciutko podejdziecie i zajmiecie się tutaj tymi Patrzcie, jak tu jest niesamowicie. Kiedyś tutaj już byłam w tym miejscu, ale za każdym razem robi on na mnie wrażenie, bo jakby nie było wulkany, to jest, nie wiem, czy cud natury, to jest po prostu żywioł i fajnie jest zobaczyć, spojrzeć w głąb poniekąd gorącej ziemi, no niesamowite to jest i myślę, że tutaj nasi simowie też powinni to zobaczyć. Chodź, podejdź, Emily, zrobisz sobie, nie, to Patryk robił zdjęcia, przepraszam. Chodź, Patryku, podejdziesz tutaj i zrobisz zdjęcia. Ja sobie pozwolę trochę przyspieszyć, bo zanim wy tutaj dotuptacie, to minie cały simowy dzień. Uwaga, uwaga, biegniemy, biegniemy. Jak widzimy, pojawia nam się tutaj wspomnienie, że przygody przy wodospadzie, chwila intymności sam na sam z pięknem przyrody znacznie poprawiła nastrój Sima o imieniu Patryk. No nie wiem, czy pięknem przyrody, czy tak naprawdę pięknem Emily, bo myślę, że tutaj to ona głównie była dla ciebie piękna, a nie tylko ten wodospad, chociaż oczywiście miejsce też było naprawdę wyjątkowe. Jak widzimy, Patryk już tutaj dotarł. Chciałabym, żebyś od razu wyciągnął swój aparat. Pokaż, gdzie ty go tutaj masz, chłopie. O, proszę bardzo, zrób zdjęcie, bo jest tutaj na pewno czego zdjęcie robić. Zobaczcie, jak to wygląda. No, nie tak fajnie jak na żywo, ale myślę, że pamiątka i tak będzie, także oczywiście robimy. Poczekaj, bo tutaj gdzieś tupta twoja żona, może by się nam udało ją chwycić? Tam jest, no dość daleko, to nie ma co. To tutaj zrobimy raz jeszcze o tego wodospadu, wróć, tego wulkanu. I myślę, że weźmiesz się od razu wtedy za sprzątanie, poczekaj. Dajmy tutaj też oczywiście dojść naszej Emily, żeby zobaczyła wulkan z bliska. Ty od razu zacznij sprzątać, bo tutaj jednak cały czas pamiętamy o tym, że podjęliście próbę poprawy tego systemu i zrobicie wszystko, żeby tak właśnie było. Chodź podejść tutaj, a jak najbliżej się tylko da. No gra nam pozwala maksymalnie podejść w to miejsce, nie ma się co dziwić. Też chcę zachować naszych simów po prostu w bezpieczeństwie, żeby im się tutaj nic nie stało, ale myślę, że i tak tutaj miło jest zobaczyć coś takiego. No, Emily jest troszeczkę taka, nie chcę powiedzieć, że strachliwa, ale na pewno bardziej ostrożna niż swój mąż i myślę, że po prostu by się przestraszyła i stwierdziła, że wiesz co, ty to wtedy trochę posprzątaj, ja może pójdę tutaj i poczekam obok trochę <laughs> niżej, bo trochę mnie ten wulkan po prostu przeraża, ale myślę, że Patryk nie miałby nic przeciwko, on jest taki, wiecie, typowo męskim mężczyzną i jak jego żona mówi, że się boi, to tym bardziej on się tym zajmie. Myślę też, że, bo widzę, że właśnie skończył sprzątać, wrócimy do naszego wraku admirała, proszę bardzo, czyli tutaj znowu śmieci? Nie. Ale rano spodziewajcie się tego, moi widzowie, że rano będą od nowa. Także chodźcie, przybiegnijcie tutaj truchtem, obydwoje i tutaj pomalutku rozbijemy nasze śpiworki, żebyście mogli tutaj po prostu odpocząć i nabrać siły na kolejny dzień. Ja trochę przyspieszę, żeby tutaj czekanie na Was nie trwało pół odcinka. Także szybciutko, szybciutko. Słuchajcie, oczywiście jak na nieszczęście na Sulani na palcach ręki mogę zliczyć, ile jest deszczowych dni.
I kiedy jest deszczowy dzień? Kiedy my decydujemy się spać w śpiworze, bo ewidentnie się już zaczyna chmurzyć i pewnie za chwilę będzie padało. Także bardzo mi przykro, moi simowie, nie zrobiłam tego jakoś specjalnie, po prostu tutaj oczywiście pogoda płata nam figle, także wybaczcie, mam nadzieję, że sobie jakoś poradzicie. Tu widziałam ogólnie taki daszek, ale nie wiem, czy jak wy umieścicie śpiwory, czy ja będę mogła go przenieść. Zaraz spróbujemy. Poczekaj, chyba mogę. Także was tutaj trochę pod tym daszkiem umieszczę. Poczekaj, a mogę go jakoś... Mogę go obracać tak, żeby też się tutaj twoja żona zmieściła, bo ewidentnie... Albo ewentualnie położymy tylko Emily, bo myślę, że ty jesteś dżentelmenem i na pewno sam byś nie chciał spać pod zadaszeniem, kiedy Emily by mokła, ale o, zobaczcie, udało nam się. Także szybciutko chodźcie teraz tutaj do swoich, nie, nie, nie do domu, nie do domu, bo jutro chciałabym, żebyśmy zaczęli w tym samym miejscu. Także zapraszam was tutaj do śpiworków, kładźcie się spać. Miejmy nadzieję, że nie będzie żadnej porządnej burzy, że to tylko trochę pokropi jak już i że nie zmokniecie, bo nie wiem, ile ta płachta tutaj zapewni wam bezpieczeństwa, no ale chociaż odrobinę. Moi widzowie, dziękuję wam bardzo za ten odcinek. Widzimy się już w kolejny wtorek. Do usłyszenia. Pozdrawiam, misssims.